Can I be your superhero? Superhero.
Dzisiaj postanowiłem opowiedzieć trochę o motocyklu, którego tu dosiadam, że tak to określę.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their
Taka naklejeczka zawsze spoko. Fajnie spotkać, patrz w lusterka. Szanuje się, ale trzeba dać się pokazać też. No wiadomo, każdemu się śpieszy, każdy zapierdala, ale trzeba się dać trochę zauważyć, chociaż przez chwilę. No i to tak. I tym pozytywnym akcentem zaczynamy dzionek. Jest dziś mega ciepło, około 6 stopni pokazuje na pogodzie, na telefonie. Także jest cieplutko, można jeszcze śmiało jeździć. No, a później 2 tygodnie w szpitalu na zapalenie płuc. Dziękuję, pozdrawiam. Wpadł pomysł, by nagrać jakieś recenzje motocyklowe. No i próbuję coś tam sklęcić, zobaczymy, jak to wyjdzie, czy będzie się podobać, czy nie. Jeśli ktoś tam jest zainteresowany, to można poświęcić te parę minut. A jak nie, to aby łapka w górę, subskrybuj, dzwoneczek i elo. Jest to Honda F3, 97 rok, z przebiegiem, no do negocjacji przebieg jest, tak, bo nie dość, po pierwsze jest licznik w milach, tak, to druga sprawa, jest drugi silnik założony, gdyż 3 lata temu kupiłem z miną, był klejony karter między sprzęgłem a cylindrem, także fajnie, pozytywnie jest kupić maszynkę za 6000 i po sezonie dowiedzieć się, że silnik jest do wymiany, tak?
Można było to jakoś zakleić, ale to nie o to chodziło jest. Także stoi sobie w rogu, czeka na chwilę, aż tutaj panewa powie papa <laughs> i się zamieni dawca części, tak? No dobra, trochę z tematu zjechałem. Jest 52 tysiące prawie. Myślę, że to nie jest jakiś dużo mocno wielki silnik, wielki przebieg dla tego silnika, gdyż chodzi, wiadomo, sprzęgło <clears throat> słychać sprzęgło na przemian z hałasującym rozrządem, jak to w tych Hondach jest. No naturalnie można wymienić na napinacz za około 600 zł. No, ale no zrobić 2000 jest about to samo, tak? Także co kto lubi. Można go oczywiście napinać trochę, są tutoriale, także po napięciu no było chwila spokoju, tak? Naturalnie z takim przebiegiem wypadałoby wymienić cały rozrząd, bo podejrzewam nie był tutaj nic ruszane. Tak samo koszt sprzęgła. No co tu więcej, no plastiki jak wiecie, no były jakiś szlif, jeden, drugi. Ten pierwszy no to był tak dość poważny, tak, maszyna wleciała w barierki. Musieliśmy cały stelaż, musiałem kupić drugą ramę, tak, na dawce. Angielsko bez papierów, przespawaliśmy z braciakiem tylny stelaż na fabrycznych spawach, ucięliśmy tamto, wybiliśmy stare rurki i włożyliśmy nowy, tak, ze starej ramy. No i to się jakoś kupy trzyma, były zamówione plastiki z ali. Nie polecam, bo znaczy dało się to złożyć, ale nie w takim stopniu, jakim ja myślałem. Głównie chodzi o pasowanie tych elementów, gdyż no ja wiedziałem, że to nie jest jakoś jakościowo, tak? Za 1000 chyba 200, czy 1100 był komplet plastików już z przesyłką wklejony na Polskę peleny. No ale doszło do tego cło. No oczywiście nic to nie dało, że Chińczyk napisał, że to jest wartość o tam 100 euro chyba, czy tam, no w każdym razie taka, co się nie mieściła w tym progu, to nasz kochany urząd celny tego nie przepuścił, nie dał radę i po prostu było nałożone jeszcze cło, wyszło około 1800 już z cłem ze wszystkim, tak? No i tam chyba miesiąc, półtorej było czekania za tymi plastikami. No ale to już jest inna strona. Chodzi o to, że no wszystkich plastików nie założyłem. Pomijając to, że wszystkie otworki były no tak jakby lutownicą przebijane, trzeba było je szlifować, rozwiercać. To dwie boczne owiewki, te tutaj, Jedna i druga strona, musiałem założyć stare, bo tamte nowe chińskie były, tutaj brakowało centymetra. Dosłownie z miarką w ręku centymetr różnicy był i była tutaj szpara, że no nie dało się tego złożyć. Chcąc, żeby tam pasowało na otwory, no nie dało się tego zrobić. Nie dało się, dziękuję, do widzenia. Niektóre mocowania fabryczne, tak jak w którym oryginalna owiewka była mocowana do karoserii, do ramy, czy tam do jakichś tam stelaży, nie pasowały. Były takie rozbiegi, że normalnie nie było możliwości tego inaczej spasować, tylko trzeba było to odcinać te mocowania i przysłowiowo od trytytka, tak? No bo nie dało się tego inaczej zrobić. No drugi raz bym nie kupił, już była duża tak jakby niepewność, czy kupujemy oryginalne, połatane z porwanymi uchwytami, to lepimy, czy kupujemy komplet AliExpressowych i składamy to i jazda, tak? No niestety, no teraz bym się zastanowił, <laughs> bo tak jakby no mało owiewki, tak? No, przecież trochę opalarkę ogrzać, no wiadomo, tutaj jak widzicie jest delikatna wtopka, bo była czacha grzana z tej strony, żeby się dopasowały te plastiki, bo tam był problem z dopasowaniem, tutaj z tą szybką też. Była grzana z tamtej strony, no i nie było widać, a on się z tej strony zaczął wypaczać ten plastik, tak jak widzicie tutaj, no trudno, no co stało się, tak. Bak został oryginalny, oczywiście zamawiałem owiewki bez baku, bez nakładki na bak, bo jest też wersja z nakładką na bak, która jest tam chyba troszkę droższa, niedużo, ale został oryginalny, jakiś suwenir tutaj po szlifie, żeby przypominał, że jednak to jest motocykl i to trochę go szanować, bo no różne są akcje, różnie można się czuć pewnie na 100%, chwila nieuwagi, delikatny, za mocno hamulec naciśniemy przedni i lecimy, tak? Mówię, to trzeba jakoś mieć taki respekt, że się ma rodzinę i się do kogoś trzeba wrócić, tak? Nie można cały czas napierdalać, cały czas non-topper koło, koło, koło. No ale trzeba pamiętać, że tam ktoś na siebie czeka, nie? Także to suwenir i że zawsze nauka, jakby pamiątka, tak? <laughs> No, co tam więcej? Co do ceny plastików z Ali, to jest taki myk, że oryginalny, nowy, chodzi o przedni błotnik, nie ma. Do tego modelu poliftowej nie ma błotników przednich, nie ma. Ja lepiłem jednego z dwóch, znaczy udało mi się raz kupić cały, w miarę ładny, bez potrzeby lakierowania. Znaczy był pomalowany tylko na czarno, pryśnięty. I no znajomy, pojechałem do znajomego, No i wjechałem do znajomego na podwórko, bo gadaliśmy, że dojadę do niego. No i wjechałem do niego na podwórko, a ten mnie nie widział z tyłu. No i wsteczny i mnie skasował, tak? I błotnik poszedł się tak jakby papa. <laughs> Dałem to do znajomego speca, naprawdę dobry mechanik. Mechanik, blacharz, lakiernik, na to określę, akrobata. Nie jeden motocykl poskładał do kupy. No myślę, że to była lepsza wersja niż te owiewki z ali, tak? <laughs> Poskładał mi ten błotnik, no ale z ostatnim szlifów no nie poszło. No sam błotnik nowy, bo używanych po prostu nie ma, kosztuje około 900 zł, nowy od Hondy, a tutaj za no, fakt 1800, no <laughs> mamy komplet na cały motocykl, który nie pasuje do motocykla. <laughs> Że tak to określę, znaczy nie pasuje, no założony jest, tak, ale nie pasuje tak jak powinien. Trochę chory jestem, mam nadzieję, że to się jakoś wyciszy. No i tak, no tam jakieś tam prezentacje z zewnątrz, no co do samego zmian modelowych, to w wersji poliftowej jest tak zwane dynamiczne doładowanie i jest dołożony czujnik położenia przepustnicy na gaźnikach, co ciekawe. On tam zmienia trochę tam jakieś parametry silnika, no w każdym bądź razie ma lepiej jechać. I są takie dwa gwizdki z przodu, pokażę je później, które doładowują tak jakby w cudzysłowie, doładowują silnik. Zdarzyło mi się, że zainteresowałem się tematem, o co z tym wszystkim chodzi, bo po złożeniu, nie wiem, chyba coś lampę poprawiałem z przodu i wiecie, bo to jest na gumowych przewodach i po prostu były one schowane za owiewki, nie było ich widać, że nie łapały powietrza. No i maszyna więcej jak 90 stówę nie szła, na każdym biegu można było katować, więc jak stówę nie szła po prostu, nie poszła i koniec, dziękuję. No i mówię, no to już coś to źle złożyłem gaźniki, coś tego, poczytałem troszkę, podowiadywałem się. No i jest takie dwa małe gwizdki, które potrafią popsuć robotę. No i przyczepiłem je na wierzchu, żeby łapały powietrze i maszyna odżyła. O dziwo, tak, także taki myczek. Co do technicznej. Co do części do Hondy, no niektóre części, tak, filtr powietrza jest u lokalnego sprzedawcy był niedużo tańszy, mówi to 10-20 zł od oryginalnego filtra od Hondy. Także poszedł oryginalny filtr od Hondy, bo zamiennik po sezonie się rozlatywał, tak? Ta siatka, taka siatka, nie wiem czy kojarzycie, możecie sobie popatrzeć jak filtr wygląda, to ta siatka tam montowana, takie plastikowe alanity, odklejały się te nity, że po prostu ona dyndała sobie, nie? Tutaj oryginalny filtr po sezonie był praktycznie jak nowy, tam się nic nie działo, jest po prostu i napis Honda już cieszy, bo się kupiło oryginalną część. Co do tutaj pomodzonych spraw, to jedyną rzecz jaką mam, to jest zmieniony napęd. Z przodu jest minus jeden ząbek, z tyłu plus 2 bodajże, co daje nam niezłego kopa oraz no, nie musimy kombinować długościami łańcuchu, tak?
No i to tyle, no pozwala z trójki podnosić, tak, ze sprzęgła, no. Wiadomo, trzeba trochę pomóc metodą na majstra, bo inaczej to z siedzenia nie wstanie. Ja nie mogę tego poderwać, trzeba by mocno jakoś szarpnąć, ale dla mnie to jest nienaturalne, żeby strzelając z klamki szarpać jeszcze dodatkowo za kierownicę, tak? No to jest... Ale to inna strona medalu już. I co tu więcej można powiedzieć? No, 97 rocznik, pełen 20 lat już ma. Mój Boże. 21. 22, o cię motyla noga, to już stary rum. Ale jak widzicie, jeździ i cieszy mordę, że tak to określę. <laughs> Co do parametrów technicznych, no to ma około tam 90 chyba 8 koni, o ile dobrze pamiętam, to możecie sobie poczytać o parametrach. No nie jest jakiś tam wielki szał, ale naprawdę trzeba czy trochę szacunku do tych 100 koni i tam 60 chyba 5 newtonometrów ma, o ile dobrze pamiętam. No daje frajdę, daje frajdę, nie powiem. Jeśli więcej parametrów, to oczywiście zachęcam do skorzystania z serwisówki. No i tyle, no pozycja jest półsportowa, że tak to określę. Jest taki niby motocykl typowo sportowy, a jednak to pozycję, kanapę ma łączoną, tak? Do takich typu XX 1100, no wiadomo, to już potężna maszyna jest. No ale to taki sportowy turystyk, że tak to określę, nie? Później F4, to ta pierwsza to też miała jeszcze łączoną kanapę, a ta następna, nie pamiętam rocznika, ale to już miały dwa siedzenia, tak? Dla pasażera osobno i dla tego, to już taka mocniej sportowa pozycja jest. No, Hondy no była FK pierwsza, później było F2, F3 i F3 po lifcie, 97, 98 rocznik. One głównie górzy się tam zmianami w gaźniku, te doładowanie jest. Inny przedni błotnik, biały zegar ma, chyba obrotomierz, ale nie jestem pewny, bo to jest pomodzone. Ale obrotomierz albo prędkościomierz. Wiem, że jeden biały jest tylko po lifcie. Tutaj jest dołożony, ktoś sobie dołożył, tak? Może była korekta licznika, nie wiem. Nie wiem, ale tak zgaduję, że była korekta licznika, tak? Nie przeze mnie, ale była korekta licznika. No, to tym. A, i mają zmieniony, ma zupełnie inny ogon. Taki bardziej nowocześnie już wygląda. Bo te z F3 i F2 miały praktycznie taki sam ogon. Te owiewki z przodu się różniły, F2 od F3, trochę inne nerki miały. No była troszkę stylistycznie zmieniona, nie?
Inne stare F3 mają prostokątną lampę, która mi się w ogóle nie podoba. No staro wygląda po prostu, nie? Tutaj ten zadupek, jak uda się może nagrać, jest trochę w lepszym stanie. W lepszym stanie, no już lepiej wygląda, że jak to tak określę. No i tyle, no pewnie znalazły się jakieś inne wiadomości, że jakie to są zmiany modelowe, ale to już bardziej poczytacie, czy na ścigaczu, czy na jakimś innych, czy na Wikipedii chociażby są tam artykuły wszelkiego rodzaju na temat tych motocykli. No ja polecam, nie jest to jakoś mocno sportowa pozycja, typowo niewygodna, tak? Można śmiało lecieć w trasę i wstajesz, a chłopaki już znękają, kurwa, na moje plecy. A ja taki, o, bujaj się, czemu Hondę kupić, nie Giggsa kupiłeś, później się pieprzysz z tym. <laughs> Także pozdrawiam cieplutko. No, upartego tym miłym akcentem można by zakończyć prezentację modelu. A, jeszcze miałem dodać, że są to wyczytacie na przykład na ścigaczu PL, że stunterzy lubią te silniki, tak? Są typowo niezawodna konstrukcja, dużo znoszą, dużo stunterów katowało. No nie wiem, jak jest teraz, bo teraz wiadomo, jest dużo nowszych motocykli, głównie chyba F4 teraz tam królują, ale nie jestem w temacie, nie orientuję się, no parę razy tam znajomych, co właśnie tam trochę stuntem się zajmowali, tam próbowali sił w stuntach, no to były F4, tak. Trochę nowsza, może części lepiej dostępne, no nie wiem, ciężko mi określić. No i znowu, oczywiście licznik przekłamuje, bo mam zmienione zębatki, około 30 km, no dorzuca sobie. No, spalanie dużo się nie zmieniło, wiecie, mimo że obrotów jest więcej, to te 100 km chyba przejadę w tych. Jeśli jadę sam, to w 8 litrach, jeśli jadę z plecaczkiem, z żoną moją kochaną, to 6 litrów pali, także polecam jeździć z plecaczkiem, bo mniej motocykl pali. <laughs> O dziwo. O dziwo. Dobra, kończymy to.
Is anyone there?